Squared będzie się równać jedna druga a squared dodać yy, dodać c, czyli naszą w sumie, czyli dodać yy, height, height squared, czyli jedna druga, nie, czyli a, a squared odjąć jedną drugą a squared będzie się równać h squared, więc yy, czekaj. I więc, więc czy ja to mogę jakoś ładnie sobie napisać? Tak, że a squared będzie yy, czy ja to mogę jakoś ładnie? Nie, dobra, to nie.
Coś zjebałaś jak coś.
Sobie.